Wojtas w formie jak z finałów Mistrzostw Polski. No czasami te bomby nie były super celne. Dzisiaj też kilka razy bramkarka złapała, ale chyba ty i cała drużyna możecie być dumne, bo misja wykonana. Ten pierwszy mecz zakończony zwycięstwem trzema bramkami na trudnym terenie tutaj w Orebru.
Z, no tak, przyjeżdżając tutaj zdawałyśmy sobie, że będzie bardzo ciężki pojedynek, walka przez sześćdziesiąt minut i tak też było. Co udało nam się odskoczyć na kilkubramkową przewagę, od razu Szwedki nas dochodziły. Na szczęście w czasie przerwy trener powiedział nam, co mamy wyeliminować i na, co mamy poprawić, szczególnie defensywa i, i szybkie kontrataki w naszym wykonaniu w drugiej połowie powinny lepiej zafunkcjonować, stąd, stąd nasza wygrana trzema bramkami. Jest lekki niedosyt, bo, bo ta przewaga już była sześcioma. Niestety, nie wiem, może brak koncentracji, gdzieś jakieś rozluźnienie wkradło się w nasze poczynania i, i stąd trzy bramki. Cieszymy się z wygranej, jednak e, zapominamy o tym meczu, musimy wyciągnąć to, co było złe, wyeliminować to. Mamy kilka dni na przygotowanie się do następnego spotkania i, i na pewno zrobimy to jak najlepiej. Już wróciłam!
Tak się też buduje atmosferę w zespole, widać dobre nastroje i atmosfera pracy, mimo że też przeszkód nie, nie brakowało, bo dużo kontuzji w naszym zespole, brak Iwony Niedźwiedź, takiego generała w obronie, brak też gdzieś rzutu z drugiej linii, jeśli chodzi o Gosię Stasiak, która tutaj by na pewno dała trochę tej energii, także na skrzydłach nie ma Agnieszki Koceli.
No oczywiście tak, zdawałyśmy sobie sprawę z tego, że, że będzie brakować tych zawodniczek, ale musiałyśmy sobie jakoś z tym poradzić. I tak jak Kudi rewelacyjnie odnajduje się na prawej, lewej, czy też na środku rozegrania. Dzisiaj nie było większego z, z, z tym problemu, z zastąpieniem tych zawodniczek. Mamy nadzieję, że, że Gosia wróci na, na następne spotkanie, więc będzie trochę świeżej krwi i mam nadzieję, że nam pomoże w następnym meczu.
Jak fizycznie zniosłaś trudy tego spotkania, bo, bo było ciężko i byłaś atakowana, byłaś faulowana, a i też zmęczenie sezonem jest ogromne.
No tak, to jest końcówka, ale na te najważniejsze mecze nie, nie ma co ukrywać, to jest kwalifikacja do Mistrzostw Europy, świata, więc ta energia jest, motywacja jest ogromna, niesamowita, bardzo chcemy wrócić na salony, pokazać, że, że, że stać nas na dobrą, bardzo dobrą grę z, z tymi najlepszymi zespołami. Także gdzieś to zmęczenie, urazy gdzieś zostają z boku, wychodzimy na boisko, boisko skoncentrowane, zmobilizowane, z chęcią wygrania i, i to jest piękne. I mam nadzieję, że to widać i, i w Elblągu przy wspaniałej publiczności e, pokażemy dobrą piłkę ręczną.
No dziś mecz relacjonowaliśmy na profilu oficjalnym S P R u, M K S-u, teraz Lublin. Kibice z Lublina i nie tylko ściskali kciuki. Wiem, że wybierają się także do, do Elbląga, to chyba duża pomoc dla was, bo i dziś tych elementów biało-czerwonych na trybunach nie brakowało.
Oczywiście tak, nie ma co ukrywać, że przy tak wspaniałej publiczności, która miejmy nadzieję zbierze się w Elblągu, Poniesie nas nasza gra do, do zwycięstwa i będziemy mogły cieszyć się z wygranej. Do tego jeszcze troszeczkę czasu. Zachęcamy bardzo wszystkich do, do uczestniczenia w tym, bo to na pewno będzie dodatkowy bodziec, mobilizacja dla nas, by zagrać jak najlepiej i pokazać bardzo dobrą piłkę ręczną.
Dziękuję i gratuluję, prosimy o więcej.
Dziękuję.